Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj filmik z cyklu Wybierz kamień, ale najważniejszy temat, moi drodzy, kto plotkuje, rozmawia o nas poza naszymi plecami, tak? Jest to filmik, moi drodzy, na Wasze życzenie. Już kiedyś taki filmik się ukazał, ale oczywiście, moi drodzy, na bieżąco będziemy sprawdzać. Zobaczymy, co Tarot nam tutaj podpowie i co nam tu doradzi. Będą dwie karty, talie, przepraszam, Tarota. Będą oczywiście karty cygańskie jako karty rady. Moi drodzy, co nam tutaj pomoże, jakie inspiracje w tej sytuacji, co powinniśmy robić. A zatem zaczynamy. Także, moi drodzy, trzy zestawy: różowy kwarc, stali bywalcy znają, fioletowy agat oraz biały selenit. Dwa zestawy w tej chwili biorę na bok. Moi drodzy, proszę nie krzyżować rąk ani nóg i zaczynamy. Moi kochani, to jest bardzo trudno wybrać sobie zestaw. Ja wiem, nie jest to łatwe, ale pamiętajcie, możecie łączyć zestawy, pierwszy z drugim, drugi z trzecim, pierwszy z trzecim. To, co Wam serce dyktuje, tak? Także wyciągajcie same jakieś takie sprawy ważne dla Was, no bo tutaj może będą pozytywne też, oczywiście. No ale taki temat kontrowersyjny trochę, wiadomo. Dobrze. Zaczynamy dla zestawu numer 1 różowego kwarcu. Kto o nas rozmawia, kto plotkuje, jakie to są osoby? Kto plotkuje za naszymi plecami dla zestawu numer 1? Kto plotkuje? Tarot, proszę, daj odpowiedzi. Kto plotkuje i w jakim temacie? Kto plotkuje? Kto plotkuje? Kto plotkuje? No tutaj, moi drodzy, jest sprawa tego rodzaju, że tutaj ktoś może plotkować na Wasz temat, bo Wy jesteście bardzo kreatywni, ale też pokazane jest, że plotkują, że lubicie się bawić, że jesteście kreatywni, ale też, że lubicie towarzystwo, jesteście otwarci na świat, bardzo lubicie nowe znajomości, ale też, moi drodzy, tutaj są pokazane sprawy podróży. Lubicie podróże, to komuś może przeszkadzać. Także również jest pokazana Wasza mądrość, że Wy jesteście do tego, mądrze postępujecie, działacie rozważnie, pomimo tego, że świętujecie, macie dużo sukcesów na swoim koncie, jakby nie patrzeć.
Bo kreujecie swoje życie na pewno, jesteście takimi kreatorami, magami i tutaj komuś to może właśnie przeszkadzać. Komu tutaj to przeszkadza, moi drodzy? Jakie są plotki na Wasz temat? No właśnie tutaj jest, że ktoś plotkuje, że macie dobre finanse, że jesteście pozytywnie tutaj nastawieni na świat ogólnie, ale też materia Wam bardzo sprzyja. Moi drodzy, że lubicie dobrze zjeść i lubicie się zabawić. To też komuś przeszkadza oczywiście. Jak najbardziej o tym ludzie rozmawiają, że może powinniście przejść na dietę, zrzucić więcej kilogramów, ale też, moi drodzy, że lubicie dużo ryzykować w życiu, lubicie podróże, pieniądze i że na pewno tutaj część można powiedzieć, że jesteście toksyczni. Dużo osób tak może mówić o Was, że lubicie takie hedonistyczne życie, że lubicie podróże, pieniądze, że coś dla siebie. Ale też, moi drodzy, źle Was oceniają, bo Wy jesteście mądrzy, Wy dużo przeszliście. Na pewno nie jest to złe, jeśli ktoś lubi żyć wystawnie, lubi ktoś podróże, ale też ma na to pieniądze, bo zarobił, tak? Pracą własnych rąk. Także tutaj jest karta pustelnika mądrości i też zazdroszczą Wam tej odwagi, podróży, tego przemieszczania się. Także tutaj jest duża zazdrość przy karcie diabła. Wy jesteście dynamiczni, zazdroszczą Wam, jak Wy to robicie, że Wy macie taki dynamizm w sobie. Także tutaj jest dużo kwestii zazdrości, także plotkowania o Waszym szczęściu, jakby nie patrzeć, tak? Moi drodzy, nie ma powodów zbytnio do zmartwień, ponieważ jesteście oceniani jako ktoś, kto ma pieniądze, umie zarabiać. No i oczywiście kocha jeść, kocha podróże, kocha przyjęcia. Tak jesteście postrzegani, moi drodzy, i że bardzo mądrze wykreowaliście sobie to wszystko w życiu. Moi drodzy, karty rady dla Was w tej sytuacji, co można zrobić. Na pewno trzeba się zabezpieczyć, moi kochani, tutaj przed złodziejami, bo jest ryzyko kradzieży.
w Waszym miejscu zamieszkania, czy też kradzieży pomysłów. Także przed tym się musicie zabezpieczyć. To są takie karty rady. Oczywiście, moi drodzy, należy przeprowadzić jakąś, pójść na kompromis, oczywiście z kimś, dogadać się. Tutaj jest pokazana, moi drodzy, konwersacja, wizyta. Trzeba z kimś porozmawiać, załagodzić jakieś nieporozumienia, moi drodzy, też. Bo tutaj ktoś na Was czeka, tak jak gdyby, oczywiście. No właśnie, i jest Wam pisana podróż, rozmowa, podróż, załagodzenie konfliktu, nieporozumienia i uwaga na złodzieja. Dobrze, to tak wyszło właśnie. Zobaczymy jeszcze dla Was inspirację, moi drodzy, inspirację dla Was. Czułość. Tutaj mów do siebie łagodnie, bo może, moi drodzy, siebie trochę obwiniacie czasem. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka, mów do siebie łagodnie, aby po prostu dla siebie być czułą osobą. Również pokazany jest kontakt, że to Was uzdrowi. Tutaj jest pokazana, aby ta karta inspiracji, aby skontaktować się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Także kontakt jest pokazany jako inspiracja dla Was na tą chwilę. Zobaczmy jeszcze. I moi drodzy, tutaj przyjaźń. Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem, kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Także nie obwiniajcie się, bądźcie czuli dla siebie, kontaktujcie się z innymi osobami i przyjaźnijcie się oczywiście. I to Wam tutaj pomoże, moi drodzy, zainspiruje Was do dalszego działania. Strasznie dużych takich złych, negatywnych energii nie ma tutaj w Waszym kierunku, ale jest ta energia właśnie zazdrości. Ja bym powiedziała duża zazdrość. Także to był zestaw numer 1, moi drodzy. Przejdźmy teraz do zestawu numer 2. Fioletowy agat. Kto rozmawia za Waszymi plecami? Kto plotkuje na Wasz temat? Zaraz dowiemy się. Tarot, proszę, daje odpowiedzi. Kto obgaduje, kto plotkuje?
Kto obgaduje, kto plotkuje w zestawie numer 2. No tak, moi drodzy, tutaj jest też pokazane, że Wy, tak jak gdyby ktoś obgaduje Was, że Wy cały czas się wahacie, na przykład czy powrócić z zagranicy. Jest pokazana karta świata, może wiele z Was jest gdzieś za granicą, może wiele z Was ma pracę zdalną poprzez internet, stałą, ale właśnie ma jakieś kontakty zagraniczne, to komuś przeszkadza, takie wahanie ogólnie w tej sytuacji Waszej życiowej pokazane jest, że tutaj o tym ludzie rozmawiają, inni o Was, ale także możliwe, że przeszkadza im to, że Wy jesteście w takim balansie życiowym, że macie zabezpieczoną przyszłość, że macie kontakty z zagranicą, macie swoje talenty również, jesteście rozwinięci i swoje jakieś przyjaźnie, ale też, moi drodzy, tutaj Wasza elokwencja, Wasz sposób myślenia przeszkadzać może i to może być tematem plotek, że Wy jesteście bardzo elokwentni, działacie do przodu, nie martwicie się i odcinacie się od niepotrzebnych osób, sytuacji, że Wy chcecie mieć równowagę w życiu. I to jest postępowanie według mnie mądre, rozsądne, ponieważ odcinacie się od niepotrzebnych ludzi, sytuacji, jesteście na tyle wyważeni, chcecie zachowywać tą równowagę. I to niektórym osobom przeszkadza. Oczywiście, moi drodzy, to mogą być osoby, bo tutaj może lepiej widać, lepszą mam taką wizję, to są osoby spod bliźniąt, wagi bądź wodnika, którym przeszkadza może wasz zawód, że jesteście bardzo elokwentni, inteligentni, umiecie z ludźmi rozmawiać, rozwijacie swój talent. Także jesteście na takim wysokim poziomie, innym jak może większość osób. Macie kontakty ze światem po prostu i także im przeszkadza wasze wahania. Może też, że nie jesteście do końca zdecydowani w tym temacie, gdzie macie mieszkać, który kraj wybieracie, że po prostu w tej kwestii wahacie się, ale też, że macie wybory, macie większe wybory, jeśli żyjecie gdzieś za granicą albo macie kontakty z zagranicą, że macie większe szanse na rozwój, na podróżowanie, na oglądanie świata.
I też, moi drodzy, że jesteście przyjacielscy, tak? Że możliwe, że po prostu ludzie do Was lgną. Także, moi drodzy, co tu może przeszkadzać? O czym mogą plotkować? Moi drodzy, o Was, że jesteście bardzo silni fizycznie może, ale nie tyle fizycznie też, co i psychicznie tutaj jest pokazane, że macie moc taką życiową, chęci do życia, dużą witalność i tego się trzymajcie, moi drodzy. Oczywiście komuś to przeszkadza, że Wy również jesteście opiekuńczy dla innych osób. Potraficie sobie zjednać ludzi, ale też potraficie, że tak powiem, utrzeć nosa komuś, ukręcić, że tak powiem, niekorzystne jakieś relacje. Także tutaj mogą Was postrzegać, że Wy trochę jesteście zamknięci w sobie, ale też, że macie kontrolę nad wszystkim. Też to ludziom przeszkadza, że Wy jesteście tacy bystrzy, tak? Macie tą kontrolę. Czasem może też przeszkadza im, że oceniacie może innych. Też to może być przeszkodą, że działacie albo w świecie, albo właśnie w świecie internetu, że tu dajecie sobie radę, tak? Też Was tak oceniają, że może czasem chcielibyście właśnie kontrolować ludzi, ale też nie dajecie się wtrącać tutaj do swojej rodziny i macie taki spokój w rodzinie, bezpieczeństwo, równowagę i balans. To też jest powodem plotek. Możliwe, że osoby są zazdrosne tutaj, że macie piękne mieszkanie, czy też pięknie wybudowany nowy dom, czy też dom, czy zgadzacie się z sobą w rodzinie, jesteście ze sobą blisko i też nie dajecie się wtrącać. To przeszkadza, moi drodzy, na pewno i o tym plotkują ludzie na Wasz temat. Również, moi drodzy, tutaj jest pokazana karta rycerza mieczy. Czyli, że czasem działacie chaotycznie może nerwowo, ale dążycie do celu. Dążycie do celu i, moi drodzy, to też jest powodem plotek. Również przeszkadza im, moi drodzy, czasem wasze zdenerwowanie, ale też Przeszkadza im, że po prostu plotkują na ten temat. Plotkują na ten temat, że Wy macie jakąś taką dobrą działalność, zajmujecie się, może macie kontakt z ludźmi duży, macie swoją jakąś taką pracę, bazę klientów, polega to na rozmowie, może jakieś doradztwo, konsultacje, jesteście psychologami dobrymi, jesteście może gdzieś gracie, moi drodzy, na giełdzie, macie swoją firmę handlowo-sprzedażową, internetowo działacie, rozmawiacie z ludźmi, macie bazę klientów, to też jest tematem plotek. Także plotek tutaj jest sporo, ale ja bym powiedziała w zasadzie takich pozytywnych. Moi drodzy, rada jest dla Was od kart cygańskich, aby pozałatwiać jakieś swoje sprawy urzędowe. Wy na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi na tą chwilę. Rada dla tych osób to są związane karty z miłością. To są związane karty z Waszą miłością. Także rada jest, aby nie unikać wizyty bądź wizyt ze znajomymi i tutaj trzeba porozmawiać właśnie, moi drodzy, może na sprawy domowe i też, moi drodzy, sprawy związane, wymagana jest rozmowa ze swoim partnerem, partnerką, mężem, żoną. W sprawach takich, moi drodzy, partnerskich, domowych, ale też i urzędowych. Tutaj są wymagane rozmowy, to są takie rady od kart cygańskich, aby to przeprowadzić. Co Was, moi kochani, tutaj może zainspirować? Co Wam może pomóc? Szacunek dla siebie samego, dla samego siebie. Szanuj samego siebie, sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. Tutaj szacunek jest bardzo ważny. Cierpliwość również. Cierpliwość jest waszym sprzymierzeńcem. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. To was zainspiruje właśnie, żebyście byli szanowani może właśnie przez samych siebie. Cierpliwość to są takie inspiracje, takie rady i małe przyjemności, czy też może większe, moi drodzy. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. To powinno Was zainspirować, pomóc Wam, moi drodzy, tutaj w życiu. Jeśli bardzo przejmujecie się, jeśli dochodzą do Was jakieś plotki, pomówienia na Wasz temat, to Was zainspiruje, to Wam pomoże, aby po prostu być w równowadze życiowej i tak bardzo nie przejmować się. Także takie rady, moi drodzy, myślę, że przydatne. Bardzo kocham te karty inspiracji, szanuję karty cygańskie, moi drodzy.
No i oczywiście karty Tarota, no to wiadomo. Ja dziękuję rozkładowi numer 2, znaczy się te osoby, które wybrały rozkład numer 2. I przechodzimy do białego selenitu, rozkład numer 3. Dobrze, kochani, zaczynamy. Kto o nas plotkuje, kto rozmawia i o czym poza naszymi plecami. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, co komu tutaj przeszkadza, dolega w nas, że tak powiem. Co komu przeszkadza, co kogo boli. No właśnie, moi drodzy, tutaj są sprawy tego rodzaju, że przeszkadza wasza kreatywność, przeszkadzają wasze finanse. O tym plotkują i to są bardzo duże pieniądze przy asie monet, diabeł, które są w waszym życiu. Ludzie o tym plotkują, również zazdroszczą wam bardzo równowagi życiowej. Macie być może jakieś biznesy, macie bardzo dobre prace i tutaj jest to powodem zazdrości, pomówień, plotek. Te plotki mogą do was dochodzić. Także, że wy chcecie dalej się rozwijać, jesteście na dobrym poziomie finansowym i chcecie dalej działać w tym kierunku. Również co może przeszkadzać? No, wasza równowaga, że jesteście zrównoważeni, tak? I psychicznie, i fizycznie nie załamujecie się, ale możliwe, że też, moi drodzy, nie wyciągacie pierwsi ręki do kogoś, tylko czekacie, aż tutaj przyjaźnie, czy przyjaciele, czy koledzy, czy znajomi odezwą się pierwsi. Także tutaj Was postrzegają jako trochę takie osoby w uśpieniu działające wśród towarzystwa, tak? Że czekacie na kontakt z nimi. I to jest powodem również do plotek, ale bardzo Wam zazdroszczą Waszej pozycji zawodowej czy finansowej, pozycji, którą właśnie zawdzięczacie głównie sobie, tak? Umiecie działać, umiecie na przykład zarabiać pieniądze, macie dobre wykształcenie. To jest też powodem i macie szczęście, tak? To jest powodem do zazdrości. Co jeszcze, moi drodzy, tutaj w tych plotkach? Aha, plotkują, że jesteście bardzo, bardzo taką osobą, moi drodzy, Namiętną i wrażliwą, bo tutaj jest bardzo emocjonalną, że to Wam, moi drodzy, jakoś w życiu skutkuje, że Wy jesteście dobrzy dla innych, choć troszeczkę właśnie nadwrażliwi, ale że to właśnie taka osoba jak Wy mogła tak wysoko się wspiąć, taka wrażliwa, taka delikatna, tak? To przeszkadza, moi drodzy. O tym się plotkuje, że jesteście dobrymi matkami, żonami. Także plotkują, moi drodzy, na Wasz temat, że tutaj Wy jesteście tak jakoś z jednej strony wrażliwi, oczywiście emocjonalni, ale wiecie, kiedy postawić granice, wiecie, jak działać i na przykład jeśli ktoś Wam bardzo zazdrości tutaj, to tego, że nie dacie sobie w kaszę dmuchać, jeśli ktoś plotkuje o Was, że też umiecie przy tej swojej wrażliwości tupnąć nogą, powiedzieć nie, a nawet zrobić tutaj małą wojenkę, małą kłótnię, tak? Także też tutaj jest to temat do plotek, moi drodzy. Zobaczmy dalej, kochani, co tutaj wychodzi. No też, moi drodzy, że macie dobre życie, umiecie się bawić, moi kochani, i też Wy świętujecie swoje sukcesy. Wy dużo w życiu przeszliście, możliwe, że zmienialiście często pracę, zmienialiście adresy zamieszkania, ale tutaj jest pokazana właśnie radość, która jest po przebytych sukcesach. Po tym, że po prostu macie z czego się w życiu radować cały czas i to kogoś kole w oczy, że tak powiem. No i też, moi kochani, tak jak mówiłam, że działacie troszeczkę wolno, z przyjaciółmi czasem, że wolicie, aby ktoś się do Was odezwał, też to jest tematem plotek, ale też, moi drodzy, niektórzy myślą, że jesteście trochę może nudni, nie widzicie swoich możliwości, moglibyście wykorzystać więcej dla niektórych, za dużo się może martwicie, patrzycie w jedną stronę i tak dalej. To jest takie właśnie Plotkowanie o tym, że moglibyście coś zrobić inaczej, ale wy tego nie widzicie, a ktoś inny widzi, no ale na przykład jest złośliwy i nie powie tego, tak? Także tutaj jest dużo plotek, moi drodzy, też negatywnych, oceniających waszą osobowość, tak? Wasze zachowanie oczywiście, że po prostu, tak jak mówiłam, jesteście z jednej strony bardzo emocjonalni, nadwrażliwi, ale też z drugiej strony właśnie nie dający sobie dmuchać w kaszę, umiejący postawić granice i to też komuś przeszkadza. Tutaj, moi kochani, mogą plotkować osoby spod znaków wodnych, raka, skorpiona, ryb. Oczywiście to mogą być także, moi drodzy, osoby spod znaków bliźniąt, wagi, wodnika. Także takie znaki, ja bym tutaj powiedziała, że główne role odgrywają w tym plotkowaniu. Rady dla Was, moi drodzy, aby się nie przejmować fałszywością, bo tutaj na to bardzo nic nie poradzimy, ale też, moi drodzy, dbać o swoje dziecko, dzieci, rodzinę, nie przejmować się złośliwościami i tak dalej, fałszywościami. Nie przejmować się tym, nie być smutnym, broń Boże, bo tutaj wiadomo, że ludzie zawsze od kiedy jest świat, jesteśmy na tym świecie, żyjemy, ludziom wszystkim się nie dogodzi i niektórzy mają gorszą sytuację i plotkują na wasz temat. Także tutaj tak to wychodzi, aby się nie przejmować, myśleć o swojej rodzinie i nie być smutną, smutnym. Co Was zainspiruje, moi drodzy, aby się relaksować, nie przejmować się, pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić. Także taka inspiracja. Oczywiście należy mieć miłość własną do siebie. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna, samoakceptacja. Jesteście tacy, jacy jesteście, a że ktoś plotkuje, moi drodzy, no to jest już ich sprawa. No i wyznaczać sobie oczywiście dalsze cele w życiu, nie poprzestawać. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Wy na pewno to wiecie, bo wy już nie jeden kroczek za kroczkiem w życiu przeszliście i dokonaliście cudów.
Także moi drodzy, ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Takie oto czytanie. Także zachęcam do playlisty. Tam jest ponad 68 chyba w tej chwili filmików z cyklu Wybierz kartę, wybierz kamień, wybierz talię, wybierz obiekt. Także różne tematyki do przesłuchania. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, przesyłam moc pozytywnej energii. Do usłyszenia.